Cześć, tutaj Janek Śpiewak, witam Was na moim kanale i dzisiaj kolejna historia o naszym kochanym mieście korupcji, a więc to, co mi się lubią najbardziej. Nowe zarzuty dla Artura W. i kolejnego warszawskiego dewelopera. Posłuchajcie. Artur W. to chyba najsłynniejszy burmistrz w Polsce. Złoty chłopiec Platformy piął się po drabinach kariery. Jego promotorem był Marcin Kierwiński, poseł z ziemi płockiej, ale jedna z najważniejszych osób w Warszawie, niektórzy nazywają go nadprezydentem, który odpowiada za większość decyzji kadrowych. To nie Rafał Trzaskowski rządzi miastem, bądźcie tego pewni, on nie ma tutaj nic do powiedzenia, to poseł Kierwiński jest kluczową postacią. I Artur W. jako protegowany pana Kierwińskiego awansuje i zostaje burmistrzem dzielnicy Włochy. Rok temu Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało go na gorącym uczynku, jak przyjmował dwieście tysięcy złotych łapówki przez okno w samochodzie. Łapówkę dawał mu deweloper Sabri B., tureckiego pochodzenia, który robi od lat w Polsce interesy. Tutaj może taki mały wtręt. Centralne Biuro Antykorupcyjne nie jest moją ulubioną instytucją. Ma pewne zasługi w walce z korupcją, ale ogólnie niespecjalnie za duże i nie mam wrażenia, żeby specjalnie się wysilało. Taka anegdota. Parę lat temu, gdy opublikowaliśmy pierwszą mapę reprywatyzacji, jej głównym bohaterem był Maciej M., handlarz roszczeniami z bardzo bogatymi koneksjami politycznymi. Zadzwoniła do mnie pani oficer z Centralnego Biura Antykorupcyjnego i przedstawiła się w ten sposób. Halo, dzień dobry, czy mogę prosić z Janem Śpiewak? Tak, dzień dobry, ale to się deklinuje z Janem Śpiewakiem. Aha, dobrze, bo ja mam taką prośbę do pana. Czy mógłby pan przesłać nam swoją mapę reprywatyzacji? No tak, to oczywiście mogę ją przesłać, wystarczy wejść na stronę i, i, i tam cała ta mapa jest. Ale wie pan co, bo nam chodzi o to, żeby pan przesłał nam ją C D ROMem. Zdębiałem, ale zrobiłem to. Przesłałem mapę reprywatyzacji C D ROMem na adres agencji. No i oczywiście nic się nie wydarzyło, jak z rozlicznych moich zawiadomień do C B A nigdy prawie się nic nie wydarzyło. Ale na szczęście w tym wypadku trzy lata później wybuchła afera reprywatyzacyjna i Maciej M., główny bohater mapy reprywatyzacji, trafił za kratki. Dzisiaj czeka na wyrok w Warszawie. Wracając do naszego tematu, Centralne Biuro Antykorupcyjne zawinęło pana Artura W., który siedzi do dzisiaj w areszcie. Artur W. miał za te dwieście tysięcy złotych łapówki wydać korzystne warunki zabudowy na jednym osiedli, które budował Sabri B. Warunki zabudowy wydaje się wtedy, gdy nie ma planów zagospodarowania przestrzennego. Warszawa w większości nie jest pokryta planami zagospodarowania przestrzennego. Te plany są uchwalane bardzo powoli i bardzo rzadko, a tam, gdzie już się je uchwala, zazwyczaj jest to na korzyść deweloperów. Dlaczego tak się dzieje? No w mojej ocenie jest to działalność celowa. Platforma Obywatelska po prostu nie chce tworzyć planów miejscowych właśnie po to, żeby móc wydawać warunki zabudowy. Warunki zabudowy wydawane są ad hoc i właściwie wedle widzimisię urzędników i polityków, których ich nadzorują. W tym wypadku Artura W. Wyobraźcie sobie, że macie jakieś osiedle domków jednorodzinnych, przychodzi deweloper, kupuje ziemię i chce wybudować ośmiopiętrowe bloki.
Sytuacja nie taka wcale rzadka w Polsce. Jak właśnie to zdobyć? Właśnie poprzez warunki zabudowy. E, one są wyznawane w sposób nietransparentny i najczęściej się ludzie dowiadują, że jakieś w ogóle warunki zabudowy i pozwolenie na budowę zostało wydane, gdy ciężki sprzęt przyjeżdża już na budowę, rozlewa e, fundamenty. O, teraz od decyzji urzędnika i polityka, który nad nim stoi, zależy to, czy będzie mógł ten deweloper wybudować to osiedle na osiem pięter, czy jednak będzie musiał się dostosować do okolicznej zabudowy. Więc jedna decyzja, jedne głupie warunki zabudowy potrafią być warte dziesiątki milionów złotych. Wyobraźcie sobie, jaka jest to pokusa korupcyjna, jak gigantyczna korupcja szaleje w państwie polskim właśnie przez te rozwiązania prawne. Te rozwiązania wprowadził nam ukochany, miłościwie panujący Leszek Miller w dwa tysiące trzecim roku, gdy właściwie zaorał całe planowanie przestrzenne w Polsce, ale to może historia na inny film. C B A Złapało, złapało Artura W. na gorącym uczynku, przymknęło Sabriego B, Artur W. czeka w areszcie, ale i był kolejny wątek tej afery, mianowicie Artur W. po Warszawie poruszał się Lamborghini Urus. To jest bardzo drogie auto, kilkaset tysięcy złotych, warte, a być może nawet więcej w pewnych luksusowych wersjach. Skąd Artur W., który zarabiał całkiem przyzwoicie, jak na warszawskie i polskie standardy, bo pewnie około dziesięć tysięcy złotych miesięcznie jako burmistrz Włoch, stać było na auto za paręset tysięcy. To zwracało uwagę i ta bezczelność, i ta głupota, i ta chucpa Artura W. właśnie prawdopodobnie naprowadziła agentów C B A na to, że Artur W. przyjmuje łapówki. Auto okazało się być wypożyczone od jednego z deweloperów warszawskich i właśnie ten deweloper usłyszał zarzuty e, korupcji. O jaką sprawę chodziło? E, nie wiemy. Jeśli ty wiesz, masz coś na ten temat, jakieś informacje, napisz do mnie. Chętnie sprawdzę, co ten deweloper robił wcześniej. Jeśli chodzi o Sabriego B, tutaj a propos jeszcze C B A i tego, jak ta instytucja nie działa. Ja też złożyłem rok temu zawiadomienie do Centralnego Biura Antykorupcyjnego w sprawie działki, którą Sabri B kupił od S G G W, czyli Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Kupił bardzo cenną działkę przy Polu Mokotowskim za osiemnaście milionów złotych. Tymczasem po roku odsprzedał ją dalej już za trzydzieści milionów złotych, więc ma chłopak e, głowę na karku. Oczywiście C B A, e, z tego co się orientuję, nic z tą sprawą nie zrobiła. Drodzy, naprawdę mamy farta, że Artur W. był tak bezczelny i tak głupi. To, co przeraża, to fakt, że ta sytuacja miała miejsce trzy lata po wybuchu afery reprywatyzacyjnej, po największej aferze korupcyjnej w historii polskiego samorządu. Urzędnik warszawski, wysoko postawiony członek Platformy Obywatelskiej w Warszawie jeździ, rozbija się samochodem luksusowym po mieście i wydaje mu się, że może wszystko. Co to mówi nam o sytuacji w naszym mieście? Prawdopodobnie korupcja w stolicy jest gigantyczna, bo jeśli tak głupi był Artur W., to pomyślmy sobie, co robią troszeczkę mądrzejsi od niego, którzy się tak nie afiszują pieniędzmi, którzy te pieniądze lepiej ukrywają przed wzrokiem ludzkim. Więc możemy sądzić, że Artur W. jest tylko wierzchołkiem góry lodowej e, korupcji w stolicy, a my dzięki jego głupocie i dzięki jego kucpie zdobyliśmy możliwość spojrzenia na to, jak naprawdę wygląda proces zabudowywania miasta, tworzenia planów miejscowych, wydawania pozwoleń na budowę i warunków zabudowy. Nie jest to historia niestety optymistyczna. Jeśli macie podobne historie, wysyłajcie je do mnie i oglądajcie mój kanał. Będę wrzucać takie newsy częściej.